Rok założenia Ochotniczej Straży Pożarnej we Frydrychowicach datuje się na rok 1912. Inicjatywę straży podjął ówczesny wójt Frydrychowic Józef Urbański. Założycielami byli mieszkańcy Frydrychowic: ksiądz Józef Batko, kowal Tomasz Cieciak, rolnik Alojzy Mokwa. Pierwszym prezesem OSP został wybrany w danym roku ksiądz Józef Batko, natomiast komendantem kowal Tomasz Cieciak. Wówczas OSP liczyła 12 strażaków. Na początku swojej działalności nie dysponowano żadnym sprzętem ani też umundurowaniem. Strażacy ochotnicy do pożaru biegali z wiadrami i konewkami. Wezwanie do pożaru było sygnalizowane trąbką. Pierwszy raz przed społeczeństwem strażacy wystąpili 29 września 1922 roku na uroczystości odpustowej w pożyczonych mundurach od Ochotniczej Straży Pożarnej w Gierałtowicach. Wymarsz oddziałów do kościoła nastąpił z domu komendanta Alojzego Mokwy, który do dom znajduje się akurat na tej samej parceli, gdzie po 50 latach wybudowano nowoczesną remizę strażacką przybudowaną do Wiejskiego Domu Kultury. Rejestracja OSP nastąpiła w Urzędzie Wojewódzkim Województwa Bielskiego w roku 1923. W latach 1926-28 komendantem był Mieczysław Klaja, rolnik, za którego do kadencji zakupiono ręczną pompę, tak zwaną sikawkę, która po raz pierwszy została użyta podczas akcji gaszenia pożaru kościoła we Frydrychowicach w dniu 8 września 1929 roku. Następnym komendantem w latach 1929-1934 był rolnik Piotr Kozub. Za jego kadencji na parceli spółdzielni mleczarskiej wybudowano remizę na sprzęt przeciwpożarowy, który przechowywany był wcześniej w prywatnych domach.
W okresie okupacji niemieckiej działalność Ochotniczej Straży Pożarnej we Frydrychowicach była kontynuowana, jednak kontrolowana przez okupanta. Do składu OSP byli oddelegowani Niemcy. Okres był niekorzystny w funkcjonowaniu organizacji. Nie było pozwolenia na organizowanie patriotyzmu, kultowanie tradycji. Strażacy nie mieli możliwości swobodnego działania. Ćwiczenia i szkolenia odbywały się przymusowo w niemal każdą niedzielę. Polaków ćwiczył komendant Władysław Sopicki, Bauerów instruktor niemiecki. Dopiero po wojnie Straż Pożarna zaczęła swoją odbudowę. W latach 1945-48 zakupiono motopompę angielską oraz podwozie do trakcji konnej. Poświęcenia sprzętu dokonano w kościele parafialnym. Z inicjatywy naczelnika Karola Gałuszki rozbudowano starą remizę, zakupiono nietypowy samochód z demobilu wojskowego marki Dodge, nową motopompę, karawan pogrzebowy, mundury wyjściowe, czapki, pasy skórzane oraz boisko sportowe od księdza Stanisława Szamoty i Alojzego Kojma. OSP w tym czasie liczyło 45 członków. Trzeba również wspomnieć, że w latach 1950-1956 pod naciskiem władzy zawieszono kultowanie historii i polskości oraz działalności związku. Strażacy jednak nadal wypełniali swoją patriotyczną i społeczną misję, niejednokrotnie narażając się władzy. Lata 60. to dalszy rozwój organizacji. Czyniono starania o budowę domu strażaka. W 1970 roku rozpoczęto budowę nowej remizy i WDK. Inwestycję zakończono w 1972 roku, w której to otrzymano dyżurkę, garaże i świetlicę strażacką. Wartość pomieszczeń OSP wynosiła około 2 miliony złotych. Budowa była prowadzona w tym czasie przez społeczeństwo i przez strażaków. Prezes OSP Włodzimierz Migdałek wspólnie z naczelnikiem Janem Bednarzem zagospodarowali nową remizę i świetlicę oraz zakupiono mundury wyjściowe, bojowe i nową motopompę. Za ich kadencji zakupiony typowy bojowy samochód strażacki Star 26, którego uroczyste przekazanie odbyło się w Dniu Strażaka w 1975 roku. 13 grudnia 1981 roku po ogłoszonym stanie wojennym zarządzono dyżury strażaków sekcji, które pełniono w remizie do 18 grudnia. W 1984 roku OSP liczyła 61 druhów, 10 członków MDP oraz 14 członków wspierających. 19 maja 1985 roku to ważny i uroczysty dzień dla OSP. W tym dniu naczelnik gminy Wieprz, magister Stefan Komendera w imieniu społeczeństwa wręczył sztandar dla OSP Frydrychowice. Sztandar wykonały siostry z zakonu Klary Sekskent. 26 stycznia 1986 roku podczas zebrania walnego OSP podjęto decyzję o rozbudowie świetlicy i nadbudowie wieży, powołano komitet rozbudowy.
W dniu 4 maja 1986 roku zorganizowano spotkanie strażaków z działaczami organizacji społeczno-politycznych, na którym został wręczony drugi sztandar z wizerunkiem patrona strażaków świętego Floriana, ufundowanego przez społeczeństwo Frydrychowic. W dniu 4 kwietnia 1988 roku podczas walnego zebrania OSP Wielki Dwór podjęła uchwałę o rozwiązaniu OSP Wielki Dwór i dołączeniu do OSP Frydrychowice. Było to spowodowane trudnościami lokalowymi i słabej aktywności członków.
Dbaj o niego, aby był sprawny i gotowy do wyjazdu o każdej porze dnia i nocy.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
OSP Wielki Dwór została założona w 1963 roku jako oddział OSP Frydrychowice, a następnie przekształcona w zakładową OSP przy RZS Frydrychowice. 20 września 1990 roku z okazji jubileuszu 75-lecia OSP Frydrychowice został odznaczony złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Przyjęto uchwałę o budowie pomnika z okazji 75-lecia OSP. W 2000 roku podjęto prace budowlane, a wykonano je w ciągu jednego miesiąca, po czym nastąpiło poświęcenie przez księdza proboszcza. Dzień 14 maja 2000 roku był dniem wyjątkowym, w którym zostało poświęcone oraz przekazane OSP samochód marki Lublin 2. W 2004 roku został przekazane podwozie Stara 244, a w 2006 roku został sprzedany Star 26. Poświęcenie oraz oficjalne przekazanie w pełni wyposażonego Stara 244 odbyło się dnia 12 maja 2007 roku. Strażacy niezmiernie od pokoleń corocznie biorą udział w uroczystościach religijnych oraz państwowych. W 2012 roku OSP Frydrychowice obchodziło jubileusz stulecia działalności. W trakcie obchodów zostały wręczone odznaczenia, odznaki oraz listy pochwalne. W dniu 3 maja 2013 roku podczas uroczystych obchodów Dnia Strażaka w OSP Frydrychowice w trakcie apelu złotym znakiem Związku OSP RP jednostka została odznaczona. Najwyższe odznaczenie związku otrzymał również druh Franciszek Dyrcz. Medalem honorowym imienia Bolesława Chomicza odznaczony został druh Stanisław Wysogląd. Poświęcenie i przekazanie samochodu ratowniczo-gaśniczego Renault M210 pozyskanego z JRG Wadowice odbyło się 11 maja 2014 roku. 27 października 2019 roku odbyło się poświęcenie oraz przekazanie lekkiego samochodu pożarniczego Volkswagen Crafter 4x4 oraz pontonu ratowniczego P320. To czas prężnego działania zarządu w kierunku zwiększenia pracy na rzecz młodzieżowej drużyny pożarniczej. Po raz pierwszy zorganizowano piknik strażacki z okazji Dnia Dziecka, w którym przygotowano moc atrakcji dla najmłodszych.
Jego coroczna kontynuacja zwiększyła zainteresowanie dzieci i młodzieży sprawami działalności OSP. Zainteresowanie jest tak ogromne, że w 2023 roku na zebraniu walnym podjęto uchwałę o utworzeniu dziecięcej drużyny pożarniczej. Dokonano również odpowiednich zmian w zapisach w KRS. Obecnie w szeregach MDP i DDP działa 78 dzieci i młodzieży. 9 czerwca 2023 roku zostały połączone dwie uroczystości: pożegnanie dotychczasowego średniego samochodu M210 oraz powitanie fabrycznie nowego Renault D16. W kwietniu 2024 roku został zorganizowany przez OSP Frydrychowice przy pomocy KP PSP w Wadowicach, JRG Andrychów oraz Maltańskiej Służby Medycznej Oddział Andrychów pierwszych ogólnopolskich manewrów ratowniczo-gaśniczych MDP. Całość przedsięwzięcia według obserwatorów oraz przedstawicieli Komendy PSP została oceniona bardzo dobrze. Naszym największym sukcesem obecnej kadencji 2021 jest niewątpliwie praca z młodzieżą, jak również zakup fabrycznie nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego Renault D16. 14 września odbyła się msza święta w intencji druhów OSP Frydrychowice z okazji 112-lecia, na której został poświęcony sztandar wraz z proporcem i samochodem pożarniczym. Na dzień dzisiejszy jesteśmy prężną strukturą Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP. Jesteśmy wsparciem dla mieszkańców, sołectwa, gminy, powiatu. Stan osobowy naszej jednostki na koniec roku 2023 wynosił 79 członków, z czego mamy 51 członków czynnych, 14 członków honorowych, 13 członków wspierających, 79 członków młodzieżowej i dziecięcej drużyny pożarniczej. Szanowni Państwo, to bardzo krótki zarys naszej historii. Należałoby tu wymienić wielu wspaniałych członków honorowych, prezesów, naczelników, członków OSP wspierających działania straży, mieszkańców, bez których straż by nie istniała. Do tego trzeba wymienić bez końca tych zaangażowanych w prace społeczne, akcje ratownicze oraz działalność kulturalną. Wszystko to staramy się dokumentować w naszej kronice oraz na stronie internetowej. Sprawne i skuteczne działanie każdej Ochotniczej Straży Pożarnej to nie tylko coraz nowocześniejszy sprzęt i coraz ładniejsze budynki. Sam sprzęt, samochody czy nowoczesna remiza nie pomaga nikomu potrzebującemu bez udziału ludzi. Oddanych działaczy, członków OSP Frydrychowice. Dlatego z tego miejsca dziękuję wszystkim druhnom i druhom, tym młodszym i seniorom, członkom wspierającym, przedstawicielom Związku Ochotniczych Straży Pożarnych wszystkich szczebli, przedstawicielom samorządu wszystkich szczebli, przedstawicielom Komendy Powiatowej PSP w Wadowicach za zaangażowanie i czas, jaki poświęcacie wspieraniu i rozwijaniu OSP Frydrychowice. Cieszmy się naszym wspólnym spotkaniem, sukcesem, który powinien nas wszystkich jednoczyć. Dziękuję bardzo.
Symbolika dzisiejszego dnia mówi sama za siebie.
Symbolika z godnością przyjętego nowego sztandaru jednostki. Symbolika przepięknie przyjętego proporca MDP. Symbolika sztandarów jednostek zaprzyjaźnionych. Symbolika druhen i druhów tworzących tę wspólnotę. I wreszcie mnogość znakomitych gości, którzy swoją obecnością uświetniają tę uroczystość. To wszystko składa się na jeden wielki i piękny obraz. Obraz dumy, obraz radości, obraz docenienia ciężkiej pracy druhen i druhów OSP Frydrychowice. Bardzo serdecznie Wam gratuluję. Gratuluję tego nowego samochodu, gratuluję codziennej działalności i gratuluję znakomitych relacji, jakie potrafiliście zbudować tu, na tej ziemi. Kłaniam się w tym miejscu nisko samorządowcom szczebla powiatowego, panu staroście i wszystkim radnym, szczebla gminnego, pani wójt, panu przewodniczącemu, bo wspólnie w trosce o bezpieczeństwo swoich mieszkańców potrafią budować lokalną społeczność. Dziękuję również panu komendantowi Państwowej Straży, zarówno wojewódzkiemu, jak i tutaj w powiecie wadowickim, za wspieranie i dobrą współpracę ze strażakami ochotnikami. Druhny i druhowie, co do tego samochodu i tego montażu, który został przedstawiony, chciałbym powiedzieć tylko jedno zdanie komentarza. Ta szeroka i bardzo bogata lista instytucji, które przyczyniły się do jego zakupu, a także bardzo wysoka, zasługująca na podkreślenie kwota wkładu własnego zapewnionego przez jednostkę, świadczą tylko o jednym. I tak już teraz będzie. I tak było przez wiele, wiele lat. W kwestii bezpieczeństwa, w kwestii budowania potencjału straży pożarnych nie ma was i nas. Jesteśmy my, jako wspólnota. I jako wspólnota wszyscy dziś tu obecni możemy odczuwać dumę i zadowolenie. Wyrażam głęboką wdzięczność druhowie za waszą służbę i poświęcenie.
Ochotnicza Straż Pożarna we Frydrychowicach ma już 112-letnią historię. I trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie, że ze swojej misji strażacy z Frydrychowic wywiązali się i wywiązują doskonale. A jaka to misja? No wszyscy wiemy, jaka to misja. To ratowanie życia, ratowanie zdrowia, ratowanie mienia. Ale dzisiaj druh prezes przypomniał historię Straży we Frydrychowicach wspomniał o osobach, które straż zakładały. Wiem doskonale, że strażacy z Frydrychowic, z pobliskiego Andrychowa, ale również z sąsiednich gmin, w tej trudnej sytuacji pojechali na tereny powodziowe wesprzeć osoby, które ucierpiały. To piękny gest, to jest naprawdę coś, co buduje ludzkie serca, co powoduje, że jest zaufanie do osób, które całym życiem poświęcają i ryzykują również swoim zdrowiem i życiem w różnych warunkach. Życzę, aby strażacy we Frydrychowicach dalej się rozwijali, pozyskiwali również wszelką pomoc.
W imieniu Małopolskiego Komendanta Wojewódzkiego Brygadiera Przemysława Przęczka, w imieniu własnym, w imieniu Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Wadowicach, starszego brygadiera Pawła Kwarciaka, chciałem złożyć najszczersze gratulacje wszystkim druhnom, druhom lokalnej jednostki za odznaczenia, jubileusz, no zdecydowanie ratowniczy, bo chyba najbardziej ratowniczy jubileusz, jaki może być, 112-lecie. No kiedyś 998, teraz 112 bardziej. Nowego sztandaru, pięknego samochodu. Wszystkiego, wszystkiego co najlepsze i druhowie, mam dla was jeden najważniejszy przekaz do dalszego funkcjonowania. Bardzo was proszę o i życzę bezpiecznej służby.
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej oraz własnym składam wszystkim druhom, druhnom serdeczne gratulacje wraz z podziękowaniem za ofiarną społeczną działalność na rzecz ochrony przeciwpożarowej, za wszystkie działania ratownicze na terenie swojego środowiska, gminy Wieprz oraz powiatu wadowickiego. Życzę dalszych osiągnięć w podejmowanych zadaniach, ochronie życia i mienia ludzkiego, satysfakcji spełnienia tej zaszczytnej służby dla dobra społeczeństwa w myśl hasła Bogu na chwałę, ludziom na pożytek.
Na pewno wielkie podziękowania. Ja tutaj chciałem, nie będę chwalił, ale muszę pochwalić panią wójt, która naprawdę wspiera. Jak jeżdżę w tej chwili po całej Polsce, to w naszej gminie, w naszym powiecie straże, strażnice są piękne, dużo dzieci, dużo młodzieży, dużo druhów, druhien, piękne samochody. Życzę wszystkim, aby to jak najwięcej w Państwa siły i spotkań. Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego. Szanowne druhny, druhowie, dużo zdrowia, satysfakcji z tego, co robicie. Bardzo wszystkim dziękuję.
W imieniu Zarządu Oddziału Gminnego oraz własnym chciałem bardzo serdecznie pogratulować młodzieżowym i dziecięcym drużynom pożarniczym proporca, który dziś otrzymali. Gratuluję Seniorom i całej jednostce nowego sztandaru. Gratuluję odznaczonym odznaką zasłużony dla powiatu wadowickiego. Bardzo serdecznie Wam gratuluję nowego nabytku, którym jest nowy średni samochód pożarniczy.
Gratuluję Wam dzisiejszej uroczystości, tak długiego stażu i pamiętam o tych wszystkich, których znałam, których już wśród nas nie ma oraz o tych, co dzisiaj tworzą tą jednostkę. Gratuluję proporca młodzieży, tak licznie tutaj zgromadzonej, bo to jest nowy narybek, jak już tu ktoś powiedział, i życzę Wam, żebyście dotrwali, tak jak ci starsi, te lata w tej jednostce. Gratuluję Wam nowego sztandaru. Gratuluję Wam samochodu, który niech działa sprawnie, gasi skutecznie, ale jak prezes powiedział, on bez ludzi nie będzie działał. A ja wiem, że w tej jednostce są bardzo dzielni strażacy, zdeterminowani, o każdej porze dnia i nocy gotowi do pomocy i za to bardzo Wam serdecznie dziękuję.
Projektując dla Was nowy wóz pożarniczy, mieliśmy na uwadze zapewnienie Wam bezpieczeństwa oraz możliwości sprawnego i szybkiego korzystania z wszystkich funkcjonalności pojazdu, tak ważnych podczas prowadzenia akcji ratowniczych. Dziękując za profesjonalizm, poświęcenie i zaangażowanie, jakie wkładacie w codzienną służbę, życzymy całej strażackiej rodzinie skupionej wokół OSP Frydrychowice dalszej owocnej działalności w służbie na rzecz bezpieczeństwa regionu.